Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobię dla was recenzję źrebaka Tinker ze Schleicha z roku dwa tysiące czternastego. Ale na początku chcę pozdrowić osoby, które napisały w komentarzach, że chcą być pozdrowione, a więc pozdrawiam Hafinger sto trzy, pozdrawiam Julitę My, pozdrawiam Stajnię Music, pozdrawiam Stajnię Glory, nie wiem, czy powiedziałam dobrze twoją nazwę, i pozdrawiam Rosalię Sytyly, nie wiem, czy dobrze powiedziałam też twoją nazwę, ale mam nadzieję, że dobrze powiedziałam. Pozdrawiam was. Przejdźmy do recenzji. I tak, źrebaczek ma na imię Galaxy, jest to klaczka. Tak wiem, dziwne imię, ale mi się podoba to imię, moim zdaniem pasuje do tego źrebaczka to imię. Źrebak jest maści takiej myszato-srokatej. Nawet wam pokażę tak w cieniu tą maść. O proszę, powinniście widzieć. O, taka myszata to jest maść. Źrebaczek ma takie ciemnobrązowe kopytka. Źrebak nie jest podkuty. Ym, I tak, jeszcze chcę powiedzieć, że tak jak byłam kiedyś w Smyku, to widziałam tego źrebaka i ten źrebak miał taką różową chrapkę. A mój niestety tej chrapki nie ma, więc nie wiem, o co tu chodzi. Ale poza tym źrebak jest naprawdę bardzo ładny, bardzo mi się podoba. E, I tak, e, został zamówiony na Allegro. Mm, ja go wam bardzo polecam, mi się bardzo podoba. I to by było wszystko. Mam nadzieję, że wam się ta recenzja spodobała. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrypcji ze dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!